Wbijam jak do siebie, widzowie, let's go! Witam. Widzicie? Udało mi się. O nie!
No i to byłby twój błąd, Wroncia, bo w ciastku byłaby trucizna i w rzeką
Co ty gadasz? Co? Jak? Czemu playing in four days?
Co kurwa playing in four days?
Coś tam się stało. Czekaj. Jak sto godzin? <laughs> Nie no jaja. Nie no nie. Szyszka, bo przesadzasz trochę. Ja rozumiem, że cię rysuję tutaj, ale nie możesz tego wykorzystywać jako odskocznia od tego, żeby dodawać sto godzin Shreksofonu. Czyli pytanie mam, chcesz nagrać Minecrafta z resztą U W gangu? Nie. Let's go! <laughs> Let's go! <laughs> Let's go! <laughs> Let's go! <laughs> No way, dude! No way! No way, dude! No way! <laughs> Ej, tak pizdy nawet nie darłem na P B. Ej, no way! No way! Nie dość, że... Nie! Ja pierdolę i wychodzę. To ja też chcę być samicą. Ale duży. Powiem tak, całkiem miał, miał moment. Szyszka chciała, żebym zamieszał i wyszła ze streama. A, ty widzisz? Twój błąd.
No proszę. Ej, ja bym na... Kur... Nie! Że kocham Patrycję, czy coś takiego. What the f... Nie! To dość... Aaaa, fuck! Znaczy, co? O nie, co jest...
Się widzę, piszcie, piszcie temat. Zanim wróci. O, lody, okej. U. Zaczynam sobie freestyle. Fifi poszedł chyba po lody. Pewnie chce je zjeść dla małej ochłody. U, u. Zrzucam bombę atomową. Jestem szybki i zwinny, jakbym był czarną wdową. U, u. Wybuchła Hiroshima i Nagasaki i wybuchnie też twoja rodzina. Je, je. Fifi, wróć, proszę.